Chyba się ktoś pomylił. Wysłali nam telefon. Ale jest logo Zebry. Cześć, witamy w Aspektach Logistyki. Dzisiaj kolejny odcinek z Zebrą i kolejne urządzenia mobilne. Zebra E M czterdzieści pięć E M Enterprise Mobile, zupełnie nowe oznaczenie urządzenia. Zobaczmy, jak to wygląda. Urządzenie i dodatkowo mamy kabelek U S B C, ale bez kostki ładującej. To odłożymy sobie może na bok. E M czterdzieści pięć wygląda jak telefon, taki zwykły, w ogóle nie ma skanera. To jest ciekawe, to jest pierwsze urządzenie Zebry chyba, a nawet na pewno, w sensie terminal mobilny, który nie ma skanera. Ale przejdziemy i do tego. E, słuchajcie, urządzenie całkiem zgrabne, całkiem lekkie, bo raptem dwieście pięćdziesiąt gramów wagi. E, ekran o przekątnej sześć przecinek siedem cala i grubość zaledwie jeden centymetr. Naprawdę wygląda to jak zwykły smartfon. Mam tutaj dla porównania e, Samsunga S dwadzieścia cztery. E, zobaczcie, wyglądają niemal identycznie, jeśli chodzi o a, wielkość. E, bardzo podobnie, jeśli chodzi o, o, o grubość. I mam wrażenie, że nawet ten Samsung jest może troszkę cięższy, chociaż nie wiem, jaka jest specyfikacja, nie wiem, ile on waży. Ale to, co chciałem Wam powiedzieć i pokazać, to to, że to jest urządzenie, które wygląda normalnie jak standardowy dzisiejszy smartfon. Natomiast to nie jest taki zwykły smartfon. Przede wszystkim, tak jak to każde urządzenie Zebry, ono jest troszkę bardziej odporne niż te urządzenia konsumenckie. E, może upaść z nawet półtora metra. Jest do tego oczywiście etui. Można się wyposażyć także w akcesoria etui firm trzecich. E, jeśli chodzi o to, czego nie widać, a mianowicie o środek, a więc jest to urządzenie napędzane procesorem Qualcomm Snapdragon dwa przecinek dwa gigaherca, osiem gigabajtów pamięci RAM. Jeśli chodzi o łączność, oczywiście skoro smartfon, tak, takiego stwierdzenia użyłem na początku, no to oczywiście musi być moduł G S M i tutaj mamy także e, oczywiście taki moduł w wersji pięć G. Oprócz tego mamy Wi-Fi sześć E oraz mamy N F C, czyli także może to służyć jako urządzenie takie profesjonalne do przyjmowania e, płatności, oczywiście z odpowiednią aplikacją e, na nim wgraną. Jeśli chodzi o baterię, jest to ogniwo o pojemności prawie pięć tysięcy miliamperogodzin. E, bateria jest niewymienna, to też jest rzadkość w Zebrze. Oczywiście ona jest wymienna, ale w serwisie, tak? Natomiast użytkownik tej baterii nie może wyjąć, nie może jej wymienić. E, ładujemy oczywiście przez U S B C. Natomiast to, że nie możemy jej wymienić i, i zapewnić tej długiej pracy, to nie do końca tak jest, bo Zebra stoi na stanowisku, że ta bateria wystarczy nam aż na dwadzieścia pięć godzin pracy, a więc znacznie dłużej niż typowa zmiana ośmiu czy nawet dwunastogodzinna, więc nigdy nam tego prądu, tego zasilania nie powinno zabraknąć. Przejdźmy do teraz do tego, co, co chyba najważniejsze, a mianowicie braku skanera. Zamiast skanera mamy kamerę. Jest to aparat o rozdzielczości pięćdziesięciu megapikseli, który potrafi skanować kody kreskowe, oczywiście jeden D i dwa D, dodatkowo dioda doświetlająca. Ponadto z przodu tutaj przy wyświetlaczu, na górze wyświetlacza także mamy kamerę. Drugim takim istotnym elementem tego urządzenia modelu E M czterdzieści pięć jest moduł R F I D. Tutaj w tym miejscu znajduje się moduł R F I D, który pozwala nam odczytać tagi do mniej więcej metra, metra dwudziestu centymetrów. Może to pokażemy. Odblokujmy urządzenie. Uruchamiamy aplikację. Ok. Jeśli naciśniemy play, skanujemy tagi. Ja tutaj mam wokół siebie kilka tagów, ich oczywiście nie widać. Wykryło nam dziewięć unikalnych tagów, odczytaliśmy już prawie pięćset razy, może zatrzymajmy. E, a więc w takiej odległości dosyć kontaktowej, ale wystarczającej tak naprawdę e, dla takiego urządzenia, do takich zastosowań, e, o których zaraz szerzej opowiem. Ta odległość jeden czy jeden przecinek dwa metra jest wystarczająca. I teraz do czego to urządzenie służy? Gdzie możemy to urządzenie zastosować? No nie jest to typowy terminal taki do pracy w magazynie, chociaż w jakichś lekkich, niezbyt przemysłowych warunkach do kompletacji myślę, że też mógłby się nadać, ale przy założeniu, że nie jest to intensywne skanowanie. Bo o ile sam skaner, właściwie kamera, która pracuje w trybie skanera, świetnie sobie radzi, natomiast nie jest to zbyt intuicyjne takie do ciągłego skanowania, do ciągłej takiej pracy w postaci pickingu na przykład. Natomiast wszędzie tam, gdzie potrzebujemy ten kod kreskowy zastosować, to znaczy odczytać go sporadycznie, a ważnym jest także odczyt tagów R F I D, na przykład w branży fashion, gdzieś w sklepach, do jakiejś inwentaryzacji, dla kierowców różnego rodzaju, takich dostawców, może nie kurierów, bo oni też bardzo intensywnie korzystają ze skanera, ale dostawców, jeśli mamy w naszej firmie kierowców, którzy dostarczają jakiś towar, zajmują się także dystrybucją pojemników, opakowań zwrotnych, ich rozliczania. Jeśli na takim pojemniku jest tag R F I D, to w bardzo łatwy sposób możemy je przyjąć, wydać, generalnie zinwentaryzować. Jeśli chodzi o e, akcesoria, to tak jak wspomniałem na początku, standardowo e, jest dołączony do e, urządzenia tylko i wyłącznie sam kabel, nie ma kostki. To musimy już sobie w własnym zakresie dokupić. Tych akcesorii przynajmniej na razie jest zdecydowanie mniej niż w przypadku innych urządzeń terminalowych Zebry, ale różnego rodzaju case'y, ładowarki takie wieloportowe firm trzecich także są dostępne, plus wszelkiego typu urządzenia mocujące do pojazdów, czytaj głównie do samochodów, na przykład dostawczych. Z czym porównać E M czterdzieści pięć? No, nie ma za dużo urządzeń, do których możemy porównać ten model, ale w ofercie Zebry jest urządzenie, które nazywa się T C pięćdziesiąt trzy E. Jest to jakby najbliżej specyfikacji tego E M A, a mianowicie mamy przede wszystkim łączność R F I D. Tak, jeśli obrócimy sobie je, tutaj mamy antenę w E M-ie, tu mamy antenę w modelu T C pięćdziesiąt trzy. Te urządzenia nie do końca są tożsame, bo i owszem mają mm, duży ekran, są tak zwanymi urządzeniami all touch, natomiast T C pięćdziesiąt trzy E w wersji R F I D jest do zastosowań typowo wewnętrznych, to znaczy nie mamy tutaj modułu G S M-owego, a więc e, mówimy o zastosowaniu e, w sklepach, w retailu, ale także w magazynie, e, z tego względu, że mamy tutaj już fizyczny skaner kodów kreskowych, czego nie było w E M czterdzieści pięć. Więc to urządzenie nadaje się też do tak zwanego mix modelu, kiedy skanujemy kody kreskowe, jeśli nie ma znacznika R F I D, a jeśli jest znacznik R F I D, możemy z niego e, korzystać. Ale niestety nie wyjdziemy z tym urządzeniem e, poza budynek, poza tak zwane cztery ściany, ze względu na to, że nie mamy modułu G S M-owego. I to jest chyba największy ogranicznik tego, e, tego urządzenia. E, Natomiast no, nie ma i nie będzie tutaj modułu G S M z tego względu, że on po prostu już fizycznie nie ma się gdzie zmieścić. Poza tym urządzenie oczywiście też ma tylny aparat, no, ma przedni aparat, ale jest nieco e, takie bardziej masywne, e, troszkę cięższe, tam o trzydzieści gramów według specyfikacji. Ma mniejszy ekran, bo sześć cali versus sześć siedem, ale jest też bardziej odporne, bo może upaść z wysokości jeden przecinek osiem metra, a jeśli zastosujemy case, tak zwaną e, ramkę, e, możemy tutaj wtedy mówić o normie upadkowości aż dwa przecinek cztery metra. Zatem co wybrać? Który model? E M czterdzieści pięć czy T C pięćdziesiąt trzy E z R F I D? To zależy. Zależy przede wszystkim od tego, jak dużo musimy skanować kodów kreskowych. Jaki jest stosunek ilości skanów kodu kreskowego do skanu, czy właściwie odczytu tagów R F I D. Jeśli potrzebujemy więcej skanować kodów kreskowych, zdecydowanie powinniśmy wybrać model T C pięćdziesiąt trzy E R F I D. Dlaczego? Dlatego, że ma fizyczny skaner kodów kreskowych i po prostu jest to wygodniejsze do e, odczytywania. E, także wygodniejsze do uruchamiania tego skanera, bo mamy tutaj z dwóch stron takie żółte e, przyciski. To oczywiście też jest przycisk boczny, który możemy e, przypisać mu funkcję skanuj. E, jeden czy drugi, bądź nawet trzeci, chociaż ten akurat do skanowania u góry jest niezbyt e, wygodny.
E, Drugim takim pytaniem, na które możemy, musimy sobie odpowiedzieć, jest to, gdzie będziemy tego urządzenia e, potrzebować, do jakiej aplikacji musimy go wykorzystywać. Jeśli mówimy o pracy poza czterema ścianami, czyli na zewnątrz po prostu, no, musi to być zdecydowanie E M czterdzieści pięć, bo ma moduł G S M pięć G. T C pięćdziesiąt trzy E nadaje się tylko i wyłącznie do pracy wewnątrz czterech ścian, wewnątrz magazynów, sklepów, czasami może nawet hal produkcyjnych ze względu na jego odporność, bo posiada moduł tylko i wyłącznie Wi-Fi, ale jest to Wi-Fi sześć E, więc całkiem nowoczesne i całkiem szybko działające. I trzecia rzecz, a mianowicie odporność. Te urządzenia są, wydaje się, że dosyć, dosyć podobne, natomiast jeśli potrzebujemy czegoś mocniejszego, gdzie nam urządzenie może naprawdę upaść, to zdecydowanie polecam T C pięćdziesiąt trzy E, bo tutaj w odpowiednim case'ie urządzenie może lądować aż z wysokości dwa przecinek cztery metra. Poza tym istotnych różnic nie ma. Co więcej, ten E M czterdzieści pięć śmiem twierdzić, że może być zwykłym smartfonem i, i możemy z niego śmiało korzystać, bo nie widać, że jest to toporne, jakieś pancerne urządzenie. Toporne oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo na magazynie takie urządzenia bardziej toporne, odporne na trudy i warunki pracy po prostu muszą być. Podsumowując, jeżeli myślicie o wykorzystaniu technologii R F I D bądź szukacie małego, lekkiego urządzenia, które potrafi skanować kody kreskowe, a przede wszystkim skanować tagi R F I D, to Zebra E M czterdzieści pięć będzie świetnym rozwiązaniem. Jeżeli chcecie go przetestować, wyślijcie maila na zapytania małpa aspekt kropka net kropka p l i będziecie mogli zrobić to za darmo, bez dodatkowych kosztów. Ponadto pamiętajcie o innych filmach. Zapraszam do obejrzenia pozostałego materiału z aspektów logistyki. Cześć i do zobaczenia.